Było jak nie robić metalcore'a, czyli wiecie, sławetna Altira, a teraz przyszło zrobić jak robić prawidłowy metalcore w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ostatnim albumem, który przy-, został przeze mnie już przygotowany do zrecenzowania i który powinien już dawno mieć recenzję gdzieś w kwietniu, ale wiadomo, coś nie wyszło, albo po prostu, kurde, płyta była uper trudna dostępna. Więc mowa tu oczywiście o Sleeps Society od While She Sleeps, więc no to jest płyta, która udało mi się załatwić w E P M-ie, co chyba było lepszym wyborem niż czekać, aż y, przyjdzie mi za miesiąc. Ale w końcu mamy <laughs> obiecany Sleeps Society, płytę, y, jedną z bardziej wyczekiwanych płyt i teraz mamy tutorial, jak e, robić metalcore dobrze, a nie jak nie robić metalcore'a, tak jak w przypadku Altiry i Closera, więc przejdziemy już od razu do track by track. Pierwszym utworem jest Englishtainment Question, no bo w końcu jest tam w nawiasie znak zapytania. No i jest to utwór, który zapowiada się naprawdę dobrze, bardziej spokojniej niż zwykle w metalcore. Jest to nieco bardziej też rozbudowany utwór trwający pięć minut, ale dużo się w nim dzieje i oczywiście nie nudzi, więc na sam początek jest to bardzo dobre. You Are All You Need to drugi singiel, który promuje Sleeps Society. I przyznam szczerze, że jest to utwór, który dużo mniej się podoba od tych poprzedniego oraz <laughs> następnego promo, aczkolwiek to wciąż jest to bardzo dobry utwór. No tylko, że oczywiście początkowo był no sceptymizm, ale już od razu się polubiłem z tym utworem. Sam utwór jest no w tych samych klimatach co Entertainment, czyli no z dużo bardziej spokojniejszym vibe'em.
No to podkręcamy gałkę i mamy utwór Systematic, który jest naprawdę mocny i daje konkretnego kopa. Więc wiecie co ma. Ale potem i tak przejdziemy już do dużo spokojniejszego utworu. Mowa tu oczywiście o Nervous z Simonem Nellim, który oczywiście jest w odróżnieniu od poprzedników nieco bardziej osobliwy i nieco pogadający o tematach <laughs> takich chorób psychicznych jak depresja i musimy na końcu oczywiście jest ten morał, żebyśmy się, się no ciutko ogarnęli, a sam utwór jest oczywiście trzecim, chyba ostatnim singlem, ale dobrze pamiętam, promujący Sleeps Society i on jest po prostu zajebisty. To jest ten sam poziom, co pierwszy singiel promujący, o którym za chwilę, tylko w dużo bardziej spokojniejszej formie, która oczywiście jest piękna. No, wzbogacona oczywiście pianinkiem. Kolejnym utworem jest Instrumental Petai, który wygląda trochę jak podróż yy, w kosmos. Jak to można określić? Oczywiście mamy tu wokale, ale one są takie przyciszone. No zbyt dużo tutaj nie powiem. Hmm. Know your worth, somebody. No nie przerywamy oczywiście tematu bardziej <laughs> depresyjnych, osobistych i te sprawy. No bo ten utwór oczywiście opowiada o tym, jak to tam ludzie nami coś tam sugerują, że mamy odpocząć, że mamy <laughs> się ogarnąć i tak dalej. No oczywiście w refrenie pada to, że każdy z nas kłamie i broń Boże foliarza niech to nie wykorzysta. A przepraszam, przecież idolem foliarza jest pierdolony Clapton. Ale wracając do utworu, on jest no, w sumie bardzo dobry, a nawet może bardziej by pasowało spoko.
No Defeat for the Brave z Derekiem Whitleyem. To jest po prostu utwór coś pomiędzy spokojem, ale po prostu taką takim powerem. No oczywiście chórki w refrenach robią bardzo dużą robotę i to bardzo mocno widać. A i oczywiście mamy kwitliwą solówkę w pewnym momencie.
How it is when there's no one around. Set the prey to the predator now. We can wait for the
Skoro już wspomnieliśmy o chórkach, warto się przyjrzeć utworowi Street Division, gdzie chórki dostawają jeszcze większego powera. Ale tym razem nie mamy tu dużo mocniejszego kawałku, ale dla odmiany mamy już coś podchodzące pod balladę, gdzie jedynym instrumentem, jaki tu występuje, to pianino. Kolejnym utworem jest tytuł Sleeps Society, które możemy znać jeszcze z dwa tysiące dwudziestego, no a konkretnie tak już w końcóweczce, konkretnie listopad. No wiecie, sezon na zapowiadanie nowych materiałów. I jaki tu jest power! To jest the best of the best na tej płycie. To jest taki mega power. A na dodatek zajebisty wręcz anthem, który wpada raz za razem za ucho, no i się nie nudzi.
I still don't know what I am looking for. What's worth fighting for? In the end.
No, kolejny utwór, przedostatni jest oczywiście przekozacki, przegenialny Call of the Void z tytułowym Sleeps Society, rzecz jasna, czyli najlepsza ballada na tej płycie. Jeszcze chórki mają jeszcze większy power niż w Street Revision, póki co największy z największych powerów, jaki można znaleźć, nie w kontekście power metalu oczywiście, chodzi o te wokale fajne. No i tu odróżnienie oczywiście od Street Division, Call of the Void jest oczywiście już nieco bardziej zróżnicowany, ale wciąż trzymający fajny poziom.
No ostatnim może nie utworem, a bardziej listem podziękowalnym, czyli takim apelem do ludzi, którzy przesłuchali tą płytę, czy też kupili tą płytę. D N three three H H. Czy to może bardziej czytać The End, bo to jest taki bardziej utwór ciekawostka, czyli że dla tych, co dosłuchali całości, kupili płytę, no wzięli patro, postanowili wspierać na Patronie. No są to podziękowania dla ludzi, którzy po prostu postanowili wesprzeć zespół, no i faktycznie se na to zasłużyli, bo podsumowując, Sleeps Society to jest arcydzieło. Może nie takie jak Symprimental czy <laughs> You We Are, ale to wciąż jest dobry metalcore, którego czasami no brakuje. Pozycja obowiązkowa w tym roku, nie ma co ukrywać, koło nowych architektów na pewno wyląduje w polecanych, więc dla mnie to jest oczywiście dziewięć i pół na dziesięć, bo jest to płyta no prawie bez wad, chociaż te wady gdzieś są przykryte tymi zaletami, rzecz jasna. I fajnie się tego po prostu słucha i warto było wydać <laughs> no troszkę więcej niż zwykle na opakowanie fizyczne, by <laughs> dowieść dowodom, że postanawiam wspierać While She Sleeps. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
This is where it all begins. I'm sick, I'm losing patience, 'cause it doesn't exist.